Masz w domu starszego iRobota, ale ostatnio ledwo daje radę posprzątać salon. Może nie nadaje się jeszcze do wyrzucenia, tylko potrzebuje nowej baterii. W dzisiejszej technicznej poradzie ROBOTWORLD pokażemy, jak to zrobić. Dobra wiadomość jest taka, że wymiana baterii w iRobotach jest niezwykle prosta. Żadnego serwisu, żadnej filozofii, dwa śrubki i gotowe. Jeśli jesteś zadowolony ze swojego starego iRobota i jedyne, czego mu brakuje, to wytrzymałość albo w ogóle nie chce się uruchomić, to uwierz, że za cenę około tysiąca złotych przywrócisz go do życia i w domu znów będzie posprzątane. I już działa? I odzyskał swoje życie. W kilka minut i za niewielkie pieniądze przywrócisz odkurzaczowi jego pierwotną wydajność i zaoszczędzisz na drogim serwisie. A co najważniejsze, odkurzacz może dalej służyć Ci bez problemu. Baterię możesz kupić na naszej stronie robotword kropka c c. Listę wszystkich modeli, do których pasuje ta bateria, a proces wymiany jest dokładnie taki sam, zostawię w opisie filmu. Mam nadzieję, że mogłem Wam pomóc i już nie mogę się doczekać, co zobaczymy następnym razem. Na razie, cześć.